Witam wszystkich, nazywam się Tomasz Jóźwiak, jestem pracownikiem Planety Budowlanej oddziału Warszawa i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić pokrótce, co my tutaj mamy. Jesteśmy punktem multibrandowym, to znaczy, że nie skupiamy się jednej marce, tylko bardziej na rozwiązaniu dostosowanym do klienta. Także mamy tutaj też i możliwość doboru konkretnego urządzenia o danych parametrach czy rozwiązaniach, a nie tylko danej marce. I tak, patrząc tutaj na przykładową półkę, mamy urządzenia marki Graco, tego już nie trzeba raczej przedstawiać. Większość osób w branży zna tą markę. Producent, który wypuszcza urządzenia charakteryzujące się wysoką jakością wykonania oraz najnowszymi technologiami, aczkolwiek będących w tej górnej półce cenowej. Można dobrać urządzenia, które świetnie mają stosunek jakości do ceny. I tu na przykład możemy zwrócić uwagę na urządzenia francuskiej marki Euromar, modele malarskie Eurospray S lub malarsko-szpachlarskie Eurospray XL. Tutaj cena może być bardziej troszkę satysfakcjonująca, natomiast ciągle jest to dobry stosunek jakości do ceny względem zastosowanej elektroniki, czujnika ciśnienia i wysokiej jakości i precyzji natrysku. Mamy urządzenia dostępne z takiej marki jak Grone. Dwuletnia gwarancja obejmujące wszystkie komponenty, również te eksploatacyjne, takie jak pompy, zawory.